Wojciech Pokora zamartwia psi okreska on. Kiedy jechała karetk, lekarz stwierdzi później zgon, czytaj wice Jan. Przez kilka tygodni Wojciech Pokora, 83 L. Walczy po kreska ecie ukochanej kreska ony. Wcześniej nic nie zwiastowa bo tragedii. Ona obudzi Basi wcześnie i poszła do kuchni zrobi herbat. Chwil później wróci ba do pokoju i zacz Basi dusi, wspomina aktor. Czytaj więcej na. Jak wita, to u niego w domu. Scap rodzin, która przyje kreska d kreska a z kreska nych zaktków Polski i nie tylko, zapachem potraw przyrządzanych przez kreska on, tradycyjny choink. Ale tamte wita by zupełnie inne. Tym razem Hania nie była w stanie nic przygotować i witeczne dowodzenie przejęła starsza córka Anna, wspomina Wojciech Pokora w swojej ksi kreska c spokor przez kreska ecie. Jego ukochana kreska ona wróci ba do domu po miesięcznym pobycie w szpitalu w Banie na bo kreska e narodzenie. Map kreska onkowie mówi jednak, kreska e wróci ba ze znacznie odleglejszego miejsca. Hania dodzi uwa kreska a, kreska e tamtego dnia była w zawiatach, wyznaje aktor. To był zwyczajny listopadowy poranek. Dzień wcześniej dom wypełnia gwa rozmów, gdy kreska odwiedzi by ich wnuczta z córek. Nic nie zwiastowa bo tragedii. Ona obudzi Basi wcześnie i poszła do kuchni zrobi herbat. Chwil później wróci ba do pokoju i zacz Basi dusi. Zadzwoni bem na pogotowie, a gdy odbo kreska YBMS buchawk, straci ba przytomno, opowiada Wojciech. Nie wiadomo, jaka była przyczyna.
Pewne jest, kreska e zatrzyma bosi jej kr kreska e nie, serce i kreska ona aktora przestała oddycha. Kiedy jechała karetk, lekarz stwierdzi później zgon. Jego zdaniem do szpitala dowieziono J nie kreska F. Sekundy zdecydowa by, kreska uda bo się J przywróci do kreska ecia, zdradza artysta. Jednak nie od razu stan ukochanej kreska one poprawi psi. Bybawu, piczce, nikt nie wiedział, czy Zbyszy, czy rozumie, co się wokół dzieje. Siadabem koło niej, delikatnie brabem j za rka i mówibem. O mi boci, o niej, o nas. Kochanie, zobaczysz, wszystko będzie dobrze. Jeszcze dzień, dwa, wybudź ci i zaczniemy normalnie rozmawia. Później pójdziemy na spacer, kupić ci bukiet pięknych kwiatów, wspomina aktor. Dziwię, kreska e kreska ona Zbysza ba jego esbowa. I wróci ba do niego i bliskich, na, wita. To była cicha, magiczna noc. Na tej wigilii zorientowałem się, kreska e czas mi się zatrzyma, przyznaje Hanna.